Słuchajcie, może przy okazji się czegoś jeszcze nauczycie, coś wam się przypomni. Pierwsze zadanie, żeby tak troszeczkę może zacząć nie od razu od ciężkich i trudnych zadań, zaczniemy od ułożenia pewnego zdania. Dostaniecie kopertę. W kopertach jest rozsypanka wyrazowa. Waszym zadaniem będzie ułożyć z tych wyrazów jedno zdanie. Dla przypomnienia, zwłaszcza dziewczynkom z klasy pierwszej, zdanie zaczynamy jak?
Dużą literą.
Dużą literą, a na końcu zdania musi być kropka.
Kropka. Kropka.
A co jeszcze w zdaniu może występować dużą literą i w środku może być? Weronika?
Imię.
Imię i
Nazwisko.
nazwisko. Na razie Wiktoria nie odkrywajcie.
Czemu jest duże?
Bardzo proszę. Możecie wyjąć. Koperty nie rozrywajcie, ona nie jest zaklejona. Przyda wam się jeszcze. Wysypcie sobie na stoliczek. Przeczytajcie każdy wyraz i pracujemy. Kto ułoży, podnosi rączkę do góry, nie krzyczy. Dobrze. Dobrze, Karolinko, tutaj się układa. Dobrze, ja tu nie piszę punkty wasze. Czyli tak. Wiktoria, punkt, Kacper, punkt i Karolinka, punkt. Czy ktoś jeszcze ułożył? Dobrze. Do ciebie, Weroniczko, zaraz przyjdę. Oskar. Ale popatrz, Oskarku, tu jeszcze nie wyjąłeś wszystkiego. No, spróbuj jeszcze. Dobrze. Przykro mi, Sebastianku.